No tak, oczywiście. Nie patrz na moje cycki, chamie. O, widzę, że pan zauważył, że się ładnie ubrałam. Zabierz tą łapę z mojego tyłka. Titanic? Titanic na jazzowo. A nie no. No oczywiście, żeby ci się kibel zapchał, jak będziesz u znajomych. Co za historia! Doprawdy, co za historia! W życiu czegoś głupszego nie słyszałam. A możemy? Możemy u pana zagrać? Naprawdę możemy u pana zagrać? Ale jak nie będziemy grać nigdzie indziej przez pół roku. A... Nie no, doskonale! Doskonale! Dziękuję, wredny dupku! No i gdzie się kończy praca, a zaczyna prostytucja? Muzycy z mojej Akademii Jazzu bezlitośnie śmiali się z Rubika. Ale kiedy padła propozycja wyjazdu z tym człowiekiem na tournée do Stanów Zjednoczonych, to wszystkim nagle zachciało się klaskać. Obrzydliwe! No i właśnie na takie okazje mam jeden zespół, który działa pod dwiema nazwami. Kiedy gramy dla kasy, nazywamy się Shining Yellow. Lecimy standardami i mamy pełną widownię. Rozda pani w tym rzędzie? O, dzięki. Pan w tym i jeszcze tam do tyłu bym poprosiła. O, tutaj na przykład. O, o, dzięki, dzięki, dzięki. A kiedy chcemy zrobić coś bardziej ambitnego, nazywamy się Ulica Krokodyli. I nikt nie przychodzi. Zwykle <laughs> przed komercyjnymi masówkami nasze rozmowy wyglądają tak. Band leader. A gramy autorski koncert z plakatami, afiszami, wszystkimi możliwymi halo. A koncert podzielony jest na dwie części. W pierwszej części gramy autorski program, w drugiej części dołącza do nas wokalistka. A wokalistka chce zaśpiewać repertuar popowy. W jej repertuarze ma się znaleźć Titanic. Bo, bo, bo! Płacą 600 zł na głowę.
A. Nie no, to trzeba jeszcze przemyśleć, no bo przecież co no? No wokalistka wokalistką, ale może wcale nie jest taka zła. A ten Titanic na jazzowo? No przecież zawsze go można zrobić w jazzowej aranżacji.